Witam Państwa bardzo serdecznie, Magdalena Rutkowska-Odero i oczywiście zachęcam, zapraszam Państwa do wysłuchania horoskopu z kart Tarota na miesiąc marzec 2019 roku dla lwów z odpowiedzią na konkretne pytanie. I jeszcze może szybciutko tylko powiem, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to bardzo, bardzo proszę i również zachęcam do tego, żebyście udostępniali mój profil na Facebooku, moją stronę facebookową lub YouTube'ową, żeby zarażać innych dobrą energią i żeby się z innymi również podzielić dobrymi wskazówkami. A teraz horoskop dla Was z kart Tarota na marzec na trzy dziedziny życia. Pozwoliłam sobie zamknąć oczy, żeby się bardziej na Was skoncentrować i widzę lwy przed sobą i pytam się, jak się potoczy życie lwów w marcu 2019 roku, na co powinni zwrócić uwagę. No, lwy będą się uczyć cierpliwości w miesiącu marcu. Po pierwsze tak, karty pokazują, że musicie bardziej szczegółowo popracować nad tym wszystkim, co się dzieje w waszym życiu. Czyli tak jak gdyby nie rozwiązywać spraw po łebkach, nie robić różnych rzeczy po łebkach, jak to się przysłowiowo mówi, tylko bardzo dogłębnie, bo jeżeli będziecie robili no, na tak zwane odwal się, przepraszam za sformułowanie, to karty pokazują, ta praca będzie do Was wracała i będziecie mieli więcej pracy niż to wszystko warte. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, uważajcie na obietnice innych bez pokrycia, szczególnie dotyczy to obietnice mężczyzn w stosunku do kobiet, również w sprawach zawodowych, nie tylko w uczuciowych. I teraz patrzę, lew i sprawy uczuciowe. Raz, dwa, trzy. Lew i sprawy zawodowo-finansowe. Raz, dwa, trzy. I lew i sprawy zdrowotne. Raz, dwa, trzy. Oczywiście w miesiącu marcu 2019 roku. I teraz tak, jeżeli chodzi o lwy, to jeżeli bym miała podzielić moje rozważania na temat marca i ich życia uczuciowego, to ja bym powiedziała tak. Po pierwsze, trudno będzie Wam się dogadać z potencjalnymi partnerami, partnerkami. Będzie tutaj bardzo dużo emocji i nieumiejętności słuchania siebie nawzajem. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest pokazana, że rozsądek niestety w wielu działaniach Waszych na sferze uczuciowej zejdzie na dalszy plan i co będzie brało górę? No sprawy fizyczne, seksualne, emocje. No nie do końca na tym dobrze wyjdziecie. Jeżeli chodzi o osoby, które poszukują nowego związku, nowego partnera. To, co karty tutaj sugerują, trójka buław, wyruszcie świadomie na poszukiwania, rozglądajcie się nie tylko w swojej okolicy, ale i dalej. I dla mnie jest to zawsze taka karta, która mówi: poznawajcie kogoś poprzez podróż, różnego rodzaju wyjazdy, albo w dzisiejszych zwariowanych czasach również przez internet. I teraz zobaczymy sprawy zawodowo-finansowe. Sprawy zawodowo-finansowe wyglądają nie najgorzej, ale nie najlepiej. Już wszystko tłumaczę. Generalnie lwy będą miały nadzieję na większe pieniądze, ewentualnie na jakiś ekstra zarobek. Natomiast jest tutaj karta trójka mieczy, która mówi, nie wszystko będzie po twojej myśli, czyli coś ci nie wyjdzie, ale tak czy inaczej i tak stratny finansowo, drogi lwie, raczej nie będziesz. Natomiast bardzo dużo wydatków związanych z domem, rodziną, również ktoś z przeszłości może upomnieć się o pieniądze albo jakiś przedmiot, który jesteś mu winien. Jeżeli chodzi o zdrowie, to złych rzeczy nie widzę. Jedynie bym zwróciła uwagę troszeczkę na nadmiarowość. To może być nadmiarowość w jedzeniu lub w piciu, żeby jak gdyby w tych tematach nie przesadzić. Trochę bym zwróciła uwagę na przepływy w organizmie, ale raczej bym powiedziała przepływy albo w aspekcie hormonalnym, ale chyba bardziej bym powiedziała na przepływy związane z układem moczowym, czyli nerkami, pęcherzem moczowym, a może po prostu banalnie zbyt mało wody pijesz. I karty pokazują, żeby zatroszczyć się o swoje zdrowie na zasadzie jakiejś takiej terapii długoterminowej, czyli ja bym powiedziała, albo przyjmowania jakichś suplementów, które jak gdyby ten ślad w organizmie będą miały za jakiś czas, albo na jakieś dolegliwości przyjmowanie jakichś ziółek, które poprawią stan zdrowia, ale za jakiś czas. Natomiast niczego groźnego, złego nie widzę. No może trochę jeszcze osłabiona wątroba i trochę osłabione stawy. I teraz, drogi lwie, tasuję dla Ciebie karty, a Ty w tym czasie myśl, zadaj moim kartom jakieś konkretne pytanie, łatwo skonstruowane. Pytanie oczywiście może być zawiłe, ale tak skonstruowane, żeby karty mogły Tobie odpowiedzieć. I ja tasuję karty, zamykam oczy, żeby się bardziej skoncentrować, jaka jest odpowiedź na pytanie lwa. Pomocni ludzie. W załatwieniu tej sprawy, w zrealizowaniu tego, co chcesz, pomogą Ci inni ludzie. Więc nie działaj w ukryciu, w tajemnicy, tylko dziel się swoim problemem, swoimi bolączkami z innymi. Inni ludzie pomogą Ci rozwiązać ten problem. Życzę, aby w marcu i w innych miesiącach, abyś nie musiał żadnych problemów rozwiązywać. Wszystkiego dobrego!